Dzień dobry, witam. W dniu dzisiejszym na zewnątrz mamy 30 stopni upał. Tutaj w pomieszczeniu zamontowaliśmy w dniu dzisiejszym plisy materiałowe, tkanina Sztokholm. Tkanina ta to jest tkanina podgumowana. W momencie, kiedy ją ściągam w górę, ewidentnie widać, jak tkanina zaciemnia. To jest tkanina specjalnej właśnie tego typu przeznaczenie. Pod spodem mamy tkaninę w kolorze białym. Ona jest biała z jednej i z drugiej strony. Ten biały kolor eliminuje zbytnie nadmierne nagrzewanie się nam tutaj pomieszczenia wewnątrz. Duże kwatery, czyli to okno na przykład, które teraz Państwu pokazuję, podzieliliśmy na dwie części i wygląda to w ten sposób. Możemy to obsługiwać o tak. Daje to dużo większy komfort użytkowania. Taką jedną plisę dużą ciężko jest obsługiwać oburącz w tą i w tą stronę, więc inwestor postanowił zrobić to za naszą sugestią dokładnie w taki sposób jak tutaj. Moglibyśmy sobie zadać pytanie w tym momencie, a co z tymi kwaterami u góry? A więc mamy takie proste urządzenie. To urządzenie służy nam do tego, żebyśmy sobie mogli bez problemu zaciągnąć taką plisę. Robimy to dokładnie z każdą kwaterą, czyli podchodzimy lub odwrotnie. Tu jeszcze jest uzależniony odpowiedniką i ściągamy na dół, tak? Plisa materiałowa jest bardzo dobrym rozwiązaniem, coraz bardziej popularnym, coraz większa grupa klientów przekonuje się do tego typu rozwiązania. Między innymi z tego względu, że możecie Państwo sobie ściągnąć plisę od góry na przykład i mając na zewnątrz jakiś ciąg komunikacyjny, chodnik, ulicę, bądź też blok, dom naprzeciwko, macie Państwo opuszczoną plisę do tego momentu i swobodnie się poruszacie w środku, natomiast światło operuje nam tutaj przez te przeszklenia. No tak jak widać, w tym momencie produkt już skończony, w tej chwili zakończyliśmy właśnie montaż. Gama kolorystyczna, jeżeli chodzi o tkaniny do plis, jak również o elementy aluminiowe, jest bardzo duża. Myślę, że na chwilę obecną po wdrożeniu nowej kolekcji będzie to około 200-300 tkanin, samych tkanin plisowanych, więc wybór jest bardzo ogromny. Zapraszam do prześledzenia produktów na stronie, jak również do kontaktu z salonem. Do usłyszenia, dziękuję.